Nie.
Sztynks.
Admiros, z tyłu za tobą.
Ja się odpaliłem.
Dobra, to będzie nasze zadanie na początku odcinku.
Dobra, proszę się odpalić.
O.
Dobra.
Nie widzę cię.
No, odpalony.
Dobrze, odpaliłem się.
Co za sztynks.
E, czemu Manoyek jest prawie u śmierci?
O, tu jest Flothar, trzeba go uwolnić.
Ej, zaczynamy?
Nie wiem czemu.
No
No właśnie
No
właśnie zaczynamy?
odpaliliśmy.
tak, już zaczęliśmy, to już, już się nie wiem.
Pewnie zastanawiacie się, co robimy na kolejnej mapie Flothara. Otóż dzisiaj mamy bardzo ważną kwestię do rozpatrzenia. Otóż Flothar namówił nas do gry w Minecrafta, tak? Dobrze, na serio. No
Na
Na serio.
scam.
serio, no
Na serio, no scam.
<laughs>
scam.
No
Zobacz,
No scam.
scam.
zobacz jak.
Co o tym sądzicie w ogóle?
Ej, tu już martwe ciało leży.
Sto, I teraz jest taka kwestia, żebyśmy mieli taki własny serwer ekipowy i byśmy sobie pykali, robili z tego serię.
Na modach.
No, na modach.
Musi napisać, czy to, czy to sztynks, czy to nie sztynks.
I to by...
No,
No, i to jest
Sztynks, nie sztynks.
i piszcie komentarze.
sztynks czy nie sztynks? No.
Piszcie sztynks i nie sztynks.
I mamy dwa opcje nazwy yy, serwera, albo będzie Sztynks serwer przez X, tak?
Tak.
Przez X, no.
<laughs> Albo przygody z Flotharem. <laughs>
Nie, <laughs> ej, nie, nikt się
I
V dwa.
nie zgodził na taką...
Przygody z
V dwa.
trzy V dwa.
Admirosem.
przygody z Admirosem,
O, to było też.
dwa kropka zero, a nie.
poszukiwanie, nie wiem, miecza.
No, tak czy siak jest plan, żeby robić takie
Kropla?
sześć kropka dziewięć.
ekipowe, ekipoweczkę, ekipowe nagryweczki z Minecrafta na modach.
sześć kropka dziewięć.
Tam, nie wiem, będziemy się wygłupiać, e, diabeł będzie penisy rysować przed domami, czy coś takiego.
Tak.
Będzie fajnie.
<laughs> Będzie
Będzie na
Będzie beka.
fajnie.
pewno fajnie.
Rodzinnie.
No i Flothar, Flothar strasznie nas namawiał do tego, no ja nie jestem
Tak.
Ja zmuszałem, ja zmuszałem, ja nie
przekonany, ale no jak zmuszał.
W końcu
namawiałem.
Po polu gonił
będzie bladii na kanale Minecraft.
Już, już, już,
ludzi w ogóle, ja nie wiem, o
Tak.
już trzeci raz do mnie pod dom przyjeżdża i
co chodzi.
I krzyczy Minecraft, Minecraft.
<laughs>
Z takim transparentem i w czapce
I taki transparent mam.
O nie!
tego creepera, nie?
Kiedyś była taka akcja, że
<laughs>
Ja po prostu, ja, ja się czuję osaczony strasznie.
właśnie pod domem jakiegoś youtubera tak stali?
Ludzie, weźcie, powiedzcie mi, co ja mam zrobić, bo nie wiem, no jestem
No jak to co? No
Zagraj.
osaczony się czuję.
nagrać, zagrać.
No.
Ej, co to w ogóle jest za kraina wesoła? Ja skaczę.
No.
Nie dolecę!
No to jest taka...
Nie.
<laughs>
Nie.
Śmierdzielił się.
Myślałem, że do wody wlecę.
A ja spadłem.
Nie.
Ej.
Dobra, a tak poza tym, nie, nie licząc tego wstępu, czyli pytam się
Dobra, niewinny. Niewinny.
No w ogóle skinów nie macie, nie?
was, musicie, musicie teraz odpowiedzieć, co uważacie o tym.
No nie.
Właśnie. No, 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 mów, mów.
Yy, a tak poza tym to gramy sobie w T T T z taką oto ekipą. Hadesiak,
Jeżeli ktoś by jeszcze nie
Jeszcze nie
Flothar, Admiros,
wiedział.
zauważył, to godnie.
Diabeł. Gdyby ktoś nie zauważył.
Tak.
Ej! Ktoś zamordował diabeła i plagę!
Halo, topię się!
Nie, no oni skoczyli.
Mhm.
Brutalnie, brutalnie zamordowali przez rzucenie z wysokości. Hadesiak, jesteś ranny, czyli jakby
Odejdź.
Bo spadłem
tak trochę jesteś podejrzany.
<clears throat>
sobie teraz stąd.
Co? Brałeś w tym czynny udział?
No.
W morderstwie? O nie,
Nie.
Nic bardziej mylnego.
Hadesiak nie do mnie celuje!
Przecież
Manojek!
Gdzie on jest?
weź się zabij, przecież to
Szybko!
Coś tutaj jest podejrzany.
bladii jest.
Manojek, ej ten! Manojek, musimy zabić Hadesiaka!
bladii jest mordercą na bank. bladii jest mordercą, nakłania wszystkich na mnie.
No i no jest...
A...
Dobra.
Czemu ty strzelasz?
No nie wiem, bo chcesz mnie zabić!
No to...
Nara!
Ej, kto był
Innocent
<laughs>
drugim traitorem?
win.
Nara, Manoyek!
bladii.
Nikt, ja byłem sam.
To tak bardzo mnie...
A, bladii Komenda na dwóch.
A, jeden traitor jest.
Tu, tu, tu.
No. A ja tak
Nie było
Ja to
poczułem...
detektywa.
czułem, że to coś tak...
Ciężko było być samemu.
<laughs>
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 Ej, podchodzi do mnie Manoyek i zaczął we mnie strzelać.
A,
Mówię, hmm.
a to, a to, a to, a to
To niezły
Nie no,
A diabeł się
traitor.
raz, raz tylko w
skręci?
a to
ciebie strzeliłem.
To niezły Manoyek.
A to urwis.
a to sztynks.
A to urwis.
Sztynks.
No chciałem taką
<laughs>
Urwis Manojek.
Podśmiechujek.
sztynks rundę mieć, ale no.
Sztynks runda.
Jinx.
<laughs>
Taka typowo sztynks runda.
Sztynks
No.
Ej, ja znalazłem tutaj tajne pomieszczenie.
serwer!
Chcecie?
Chciałem sztynks rundę, a wyszedł tylko sztos.
Szto, a,
Tylko sztos.
Uwaga,
O.
sztos jest...
lecę! E, oj.
O.
Co?
To nieźle poleciałeś.
No, no dobra, nie, to nie.
Dobra, tak, tak więc ziomeczki, ziomeczki. Sprawa jest taka, że znam tutaj tajne przejście i teraz wam pokażę je.
Ej, tu są podziemia.
Na pewno, tak.
Zgromadźcie się wszyscy, chodźcie za mną.
Tak, ale jest preparing jeszcze.
Tak?
Tutaj. Widzicie, widzicie tu tego Manojka, który się tu zamknął?
A.
No.
A,
To jest tu przejście.
No.
widzimy.
Tajemniczy Manojek.
Nazywam to Secret.
Manojek, co tam robisz?
Manojek, co ty robisz tutaj?
Halo?
Przyznaj się, co ty tu odwalasz?
No tam się urodziłem na dole.
Ale to nie jest pokój.
O!
Aha, chodźcie zobaczyć, jak wygląda dom.
Tam zostałem wychowany.
Tutaj, tutaj właśnie ten się
Urodzony w podziemiach.
Oprowadzę was po moim domu.
urodził.
Ej, tu jest
To już?
Ładny, ładny.
węgiel.
No fajny.
Tutaj moja mama z moim tatą.
A.
A Bladii, gdzie ty wszedłeś?
Eee, bladii, naprawdę!
Gdzie bladii wszedł? Dobra, bladii jest traitorem.
Ej, ej, nie, ja tego nie otworzyłem,
Dobra, jest.
Nie, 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 tu
to ktoś inny
Aha, aha.
po podejść wystarczy.
otworzył. No to ktoś inny
Aha.
O.
Aha,
otworzył, no ludzie,
Ej,
dobra,
co wy
O
szczęście.
rzeczywiście.
gadacie?
nie!
Co?
Ała!
Nie
O, w dupę.
To...
strzelajmy się.
No i co się zrobiliście? No i co teraz
Eee, problem mamy.
Dobra.
zrobiliście, geniusze?
Aha.
Jesteście po prostu najlepszymi wojownikami ever.
Tośmy pozwiedzali.
Co się
Eee...
Ej, ktoś kanapkę po drugiej stronie je.
dzieje?
Nie, nic, nic nie rozumiem z tego wszystkiego.
Ej, nie strzelać!
No, ten we mnie strzelał.
Boże, jak mnie przestraszyłeś.
To sztos runda.
Jak mnie przestraszyliście, no
Flothar do mnie strzelał.
Sztynks runda.
Sztynks.
widzę właśnie.
Sztynks.
To niezły sztynks.
Ej, bladii, ostatnia osoba żyjąca jest traitorem. A nie, dobra, Plaga jest detektywem jeszcze.
Nieprawda.
Plaga, ja i bladii, albo nie wiem.
No, chciałem szukać.
Ale, cześć Plaga.
Hejka, co tam? Co chciałeś?
Czemu go nie zabijesz?
Może, może idź stąd jednak, bo może być tak.
Czemu mam zabić Plagę, skoro jestem innocentem?
Pytam, czemu plaga cię nie zabije.
Może, może idź stąd, co?
Bo jestem niewinny.
Fajasie.
Pójdziesz stąd?
Fajasie.
Ale pójdę sobie stąd.
Pójdziesz stąd, bo...
Tak, pójdę stąd.
Ale sztynks.
No idź stąd, no.
Co za teksty w ogóle.
No idę stąd, no.
Sztynks fajasie.
Pajasie?
Ja jebiks.
Bo ja się... Ale mówię ci, w sensie, nie wiem.
Ja Sebix.
Ja sebiks.
Dobra.
Co się stało?
Ja sebie.
Ja sobie sobie.
Sebi sabie.
B, B, B.
B, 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 B.
Jebę.
Yerbę? Matte?
Jerbę.
No, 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 no.
Ja yerbę matkę.
Taka...
Ja yerbę matkę.
Ło, Floty!
O nie.
<laughs> Nie.
Floty do mnie strzelał.
No przecież cię zabiłem już raz, Flothar, no ile to można?
O, bladii jak tam
Co ja w ogóle zrobiłem?
Hmm.
pocisnął.
Bladii skupienie, nie odzywa się.
Ej, zatrzymaj się! Stać! <laughs> Stać w imieniu prawa!
Co?
Bezprawia.
Bezprawia.
Ja nawet nie wiem, dlaczego ja to zrobiłem.
Zabiłem cię drugi raz.
Dlaczego ja żyję?
<laughs> Źle się wydarzyło.
O co chodzi? Nie miałem
O, to nieźle.
O.
amunicji już prawie.
Nie.
O!
To nieźle.
O, kanapeczkę miałeś.
Oczywiście mnie wskrzesił, nie? Bladii, czyli ktoś...
Też sztynks runda wyszedł.
To takie...
Czemu bladii mnie nie zabiłeś wcześniej, tak swoją drogą?
Sztynk... Sztynksik, taki malutki sztynksik.
No bo ja nie zabiłem tak jak wszyscy, wszystkie
Tak.
Takie, takie, wiesz, to było takie sztynks!
osoby tak naraz. No, ja lubię się powygłupiać trochę.
Pobawić się trochę
No,
Podobało mi się.
ofiarą.
Mm.
pobawić się trochę, a tam jakiś rozpiziec się nagle zrobił.
No nie, wszyscy się
No, no bo wszyscy się
A ja byłem traitorem i
zaczęli zabijać.
zblokowali.
mówię, albo ja umrę, bo ktoś zacznie inny strzelać,
No nie.
Albo
Albo umrę, bo ktoś
albo skorzystam.
ja zacznę strzelać.
zacznie strzelać.
No.
I zgadnijcie, co zrobiłem.
Umarłeś.
Zacząłeś strzelać.
Hmm.
No.
Ej, patrzcie, jestem w wodzie!
O, jak tam?
No, no nieźle.
<laughs>
To niezły potwór.
Jestem w podziemiach.
Ej, Manoyek, ty pływasz! Ej, ty, ty
Mano, no co mnie ten, no.
Ej, ktoś strzela do
pływasz!
Uuu.
mnie! O nie, to mnie bije
O Jezu, ale
Nikt do ciebie nie
woda.
Wow.
strasznie mocno.
strzelał, kurde.
Za duże strzela, nie?
Po prostu się zacząłeś, zacząłeś się topić, no. Jesteś upośledzony, to jest inna, inna, to jest coś innego.
Czemu tego się nie da otworzyć?
Ej, czy Flothar to Manoyek, a Manoyek to Flothar?
No.
Tak.
Ej, otwórzcie mi te wejście do podziemi, bo ja
Gdzie?
Na T S-ie.
tam nie mogę wyjść.
No.
To do podziemi.
A co to na T S-ie? Co ty zwracasz na T S-a uwagę?
No bo musiałem
Dzięki.
Na T S-a się zwraca
e, ściszyć
Hallo.
uwagę.
Manojka, bo się
Ja się urodziłem tam, gdzie Manoyek też.
Hallo, hallo, hallo.
Ale wystarczy to zniszczyć, wiesz o tym. Strzelać w to.
Wystarczy mnie zniszczyć.
Tak.
Strzelałem, ale to nic nie dawało.
Uuu.
Uuu.
Chcą zniszczyć Manojka.
Bladii, co tam obserwuje?
Hej, C J.
Zobacz jak.
Ej, ktoś się...
Cześć.
Um.
Ktoś się, ktoś się wywalił?
Co się dzieje?
Ktoś
Co się
Yy,
umarł.
Nie, no bo
stało?
ej, moment, coś jest nie tak.
słysz...
Czemu Manoyek nie żyje?
Ej, no bo słyszałem, że ktoś właśnie umarł.
Ej, czy wy też widzicie, że Bladii już nie jest piesem, tylko człowiekiem?
Jest piesełem.
Jak to? U mnie jest piesełem.
Ja widzę go jako
Uuu, to podejrzane.
Nie no, jest
człowieka, to jest...
Zdradził
piesełem
No tak samo jak na
swoją psią
normalnie.
przykład diabeł.
rasę.
<laughs>
Jest zdrajcą mimo wszystko.
Ty psie.
Diabeł, diabeł nie ma skina za to.
Diabeł też nie ma skina.
No właśnie nie, nie wiem dlaczego nie mogę.
U mnie, u mnie tylko Manoyek.
Mam ustawionego skina, a u mnie pokazuje, że mam skina, nie?
A ja
No bo to się jakoś to
Hmm.
mam skina?
się buguje, co nie?
O, jest pieseł.
Bo wiesz, jesteś traitorem.
No ej, ej, zobaczcie, ej, nie chcę nic mówić,
Transformował się.
O!
ale Manoyek tam jest martwy.
Sans! Ja chcę być Sansem. Jestem Sansem?
Eee, to ja
Jesteś.
Ale czy ktoś zabił Manojka, czy nie?
pójdę... Pójdę go
Jesteś Sansem.
No właśnie.
sprawdzić.
Jestem Sansem?
Jesteś.
O co chodzi?
Nice.
Aha, Manoyek po prostu sobie spadł.
To
Aha,
Dlatego
nieźle.
mano Boże,
Może ktoś go zepchnął.
Nie, na pewno nie, pewnie ktoś go zrzucił, brutalną śmiercią
naprawdę.
Znaczy, o, ma maluszek.
zamordował. Na
I tylko...
zamordował go brutalną śmiercią.
pewno. Brutalną śmiercią,
Zamordował.
To brzmi, brzmi rozsądnie.
brutalną śmiercią go ktoś zrzucił.
Brzmi legitnie.
Najgorsza broń, brutalna śmierć.
No, no, na pewno.
<laughs> Harry'ego Pottera chyba.
O!
Uuu, słychać strzały.
On, a wupka
Pieseł do mnie strzelił.
To nieźle.
To niezły pieseł z ciebie. U, znowu strzelają.
Ti... Co tu się dzieje?
W imię sprawiedliwości.
<gasps> Minigana ma.
On powinien być
To?
Kubaniec, ty.
zbanowany na tym kanale.
Pyk, Flothar z przepa...
To ma minigana.
<laughs> Miałeś, miałeś, Flothar, miałeś w przepaść spaść.
Hadesiak ma minigana.
Zróbmy to jeszcze raz.
Wcale, że nie.
Żegnaj, Flothar!
i poleciał.
Poleciał w przepaść, co nie?
I poleciał.
Hadesiak nie żyje.
Brzmi jak dobra, poważna sprawa z tym Hadesiakiem.
To jak dobra decyzja.
<laughs>
Czemu jesteś Harrym Potterem?
A czemu nie?
Co? Kto jest Harrym Potterem?
O kurde. <laughs>
No to chyba sprawa już jest
<laughs>
Ja myślę, że Bladii, Bladii powinien dostać bana na T T T.
jasna.
Dlaczego?
Tylko ty tutaj latasz, robisz jakieś dziwne rzeczy.
Wykorzystuję.
Nas.
Cheatuję w opór.
No.
O!
Hejka.
O!
Widzisz?
Psy nie powinny latać.
Mano?
Psy nie powinny latać.
Nie powinny latać.
Zdarza się, zdarza się, no.
Wow, słyszę go w grze.
No, ja też,
Trzeba go wyciszyć.
Szybko mutę.
wyciszyć trzeba go.
Jakie
Proszę, proszę mnie
Mutę
mutę?
wyciszyć, bo ja taki jestem, ja jak się denerwuję, to
pajaca i tyle.
I możemy grać.
rozmawiam w grze.
Ojejku, muszę go wyciszyć.
Czemu go nie mogę wyciszyć?
O kurde. Ej, tu są łóżka w tym podziemiu. Fajna sprawa.
Wow.
Dobra, kolejna
Może to jest pod... pod...
Sipusz.
zwykła runda.
O!
Oszy łóżka?
Ja coś otworzyłem.
Do łóżka.
Wyciszony, no, zero.
Ej, pa! Floti, pa. Witać mnie?
No.
No widać.
Czekaj, bo... <gasps> Znalazłem przejście tajne!
No,
Tak?
O
byliśmy tutaj.
Cześć.
kurde.
To tajne przejście nie jest tajne od jakichś dwudziestu sześciu przejść.
Cześć.
Jak to? Tu nikt nie był jeszcze.
Ej, kto strzelał do ciebie? To nie Andrzej.
My byliśmy wszyscy.
Ja się idę schować.
Ja tu nigdy nie byłem.
Ktoś na górze strzelał. Ktoś na górze strzelał do Andrzeja.
Ej, ludzie, ktoś...
Ktoś do mnie strzelił, ale nie wiem skąd. Na pewno nie był to
Ej, co tu się
Na luzie w bluzie o
diabeł i Flothar.
dzieje?
Ała,
poranku.
Czemu tu jest tak ciasno?
spadłem. Fuck me.
Czemu tu jest
Bo to trzeba wejść do góry.
Czemu tutaj jest tylu was?
tak ciasno?
Tam nic nie ma ciekawego.
Ej, Manoyek, czyżbyś wyszedł teraz z tajnego Traitor Rooma i sobie chodził jakby nigdy nic?
Tururururu.
Nie, nie, ja tam byłem od początku.
A to w końcu do tego Triptoruma można wejść normalnie, czy nie?
Nie, nie.
Flothar i Manoyek coś knują ewidentnie, współpracują ze sobą.
Ja jestem detektywem, jak mogę coś knuć?
Ktoś z góry strzelał, kurde.
To z założenia wychodzi, że, że ty
Z M-ki.
To Plaga miał strój tego.
nie.
Ja myślę, że Plaga
No, a poczekaj, momencik.
Co?
próbował się pod, podszyć pod Flotara, który jest detektywem, więc wychodzi na to, że
No właśnie.
Mhm.
Plaga jest zdrajcą.
Da, no jak ja już byłem w poprzedniej rundzie flotarkiem.
Nie, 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 bo wiedziałeś, że będziesz w tej.
Parku.
Dokładnie.
Nie, byłem, bo już się pytali, że ten...
Lol.
Flotar, czy ty wydajesz...
Jaki
Ej, ktoś...
Co?
Ktoś...
Co? E, wow, wow, wow!
pies! Pies!
Ale
Skoczyłeś mi na
Ty
trik. Co się
głowę, Piotrek.
psie!
stało? Co się stało?
Nie, nic nie zrobiłem, no.
Oddałem mu, żeby nie było.
Nic nie
Chciał mnie
Ale on cię nie,
zrobiłem.
zabić.
ale on cię nie zranił, a
Nie.
Skoczyłeś mi na głowie, hały.
ty go zraniłeś.
Jak to nie mam dziewięćdziesiąt pięć H P?
Flotarze!
Słucham.
Ale to było śmieszne,
Flothar.
Przyjdź do nas,
jak poleciałeś w
Weź tego psa,
pomóż nam.
powietrze.
Ja nie chcę przyjść do ciebie, Manoyek,
ogarnij.
A gdzie jest
bo ja jestem
Do mnie nie
Floti?
detektywem.
musisz, ale... No i co z tego?
Ja jestem detektywem.
Ale Plaga tutaj zabija ludzi, strzela do ludzi.
Zły pieseł. Co?
No to
Ej, ale ja
Kto strzela?
zabijcie go.
się zastanawiam, czemu diabeł
Kto strzela?
Dobrze.
zdradził.
Drzwi plaga się budzi.
Plaga jest S C P?
Słyszeliście? Detektyw powiedział, żeby zabić Plagę.
Słucham, słucham.
Nie można mnie zabijać, tutaj Floti.
Jabę,
Da się
Na górę.
Bladeuszu, drogi.
to otworzyć jakoś? Jak się to otwiera?
Szukam amunicji.
Co wy tu robicie? Skąd wy...
Ej, Flothar, musimy współpracować, bo Plaga się przebrał za ciebie. Ja myślałem, że to ty, a okazało się, że to był Plaga.
Cześć.
Ale...
No.
Nieprawda.
O?
Kłamiesz i to, i to wrednie.
Tak, bo Plaga też jest chorym portierem aktualnie, Flothar.
Chory portier.
Chory por...
No.
O nie!
Ej.
Nie, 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 nie zrzucaj
Nie,
Musimy czuwać.
mnie, nie zrzucaj mnie.
spokojnie, nie obsraj gaci. Ała, ktoś do mnie strzela!
Ostro, ostrożnie, ostrożnie nam, Flothar, bo tam jest niebezpiecznie.
Uh.
Kurde, jak się schodzi po tej
Ja cię nie
Widzę.
drabince?
osłonię, kiedy coś się stanie.
Ej, kto do mnie strzelił znowu?
Ukryj się, Flotru.
What the fuck?
Właśnie, kto strzela do diabła?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, Plaga!
Co plaga? To nie ja! Przecież mnie tu nie ma nawet. To Flothar. Aha.
A...
Mnie tam nawet nie było, a mnie oskarżył.
Eee...
Słyszę, jak ktoś napierdziela tam zdrowo.
Też słyszę.
Co tam się na górze dzieje?
Właśnie też chciałbym wiedzieć.
No nie? To są niebezpieczne sprawy.
Wam nie można ufać.
Groźne sytuacje.
Nikomu z was.
Bo ja wam nie mogę ufać.
A gdzie jesteście?
<laughs>
O.
A!
Zabiłem Admirosa, bo widziałem, że był bardzo ranny.
Ale czemu mnie z... A.
Bo kogoś zabiłeś na bank. O, wygraliśmy.
Kto mnie zabił?
Uuu.
Ja cię zabiłem z góry.
Hadesiak, czy ty do mnie cały czas strzelałeś?
A...
Ja was, was wszystkich strzelałem z góry.
Właśnie dlaczego?
Ale to było piękne. Bladii krzyczy plaga!
No tak for fun, żeby wiesz, było zabawnie.
A ja go zabiłem.
No. A...
Dobra, kick, kurwa, Hadesa.
Nie, bo ja widziałem, bo ja, ja przed śmiercią widziałem Plagę, który się tak czaił z y, jakiegoś ten, takiej dziupli.
No.
Ja myślę sobie, o nie.
No.
I myślałem, że on to na początku on mnie jakoś zastrzelił, a
Dziupla. On tam pewnie...
Naprawdę myślałeś,
okazało się.
A ja to tylko wykorzystałem to
że to ja mogę być?
On tam skradzone samochody przewozi do tej dziupli.
idealnie.
No to nie jest zły skok.
Na pewno, w tej dziupli.
No, była jakaś taka dziupelka.
Błaga.
Można wejść?
Dobra, Flothar, wychodź stąd, szybko.
To jestem Deadpoolem.
No już, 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 już wychodzę spokojnie.
Działa.
Dobra, Flothar, idziemy na górę, szybko.
Jestem detektywem.
Tutaj?
Jestem detektywem, panowie.
Tutaj, płyniemy tam.
Detektywów pełno.
Polska policja wkracza do akcji.
Gdzie idziecie? Gdzie idziecie, chłopaki?
Na górę, na górę, na górę.
Na górę? Ja jestem na górze. Zapraszam.
No to wszyscy.
Tyry, ty, tyry, ty, tyry, ty, tyry.
Cześć panie Bladii, witam. Witam was serdecznie.
Uuu, widzę, że tam płyniecie sobie spoko.
I, I have no weapon,
Dzień dobry,
No.
Gdzie wy
panie ten.
guys.
tam płyniecie na górę?
Nie mam
Ej!
O Jezu,
broni.
Nieźle tam płyną.
umieram! Ej,
Nie wiem czemu
Topisz
Flothar,
umierasz.
się?
nie
ktoś mnie bił.
Utopisz się.
umieraj!
Nie!
Ktoś mnie bił.
Ty mendo Manojska!
Diabeł, ale ty sam spadłeś.
Wow!
Co?
Widziałem, jak dwie osoby
Nie! Ma...
Jak,
spadły.
Co się stało?
jakie wyzywanki od razu się
Słyszałeś?
No
Ej, ej, Flothar.
zaczęły.
bo Manojek zszedł na dół i mu na łeb skoczyłem i go zabiłem i siebie.
Ej, Śmieszku.
Aha.
Ty kurwa...
Bladii próbuje mnie zrzucić.
Jaka
Nieprawda, to
No właśnie
już menda
ty mnie
wiem, nie?
Manojska, co?
próbowałeś rzucić.
No bo wszedł se perfidnie po to, gdzie ja zleciałem.
Ej, nie jesteście traitorami, prawda?
Nie, nie jesteśmy. Ja bym, ja bym cię już dawno zabił, gdybym był traitorem, ale
Ja nie.
Nie no.
Nie, Bladii by czekał właśnie.
nie jestem.
Bladii by czekał, tak?
No, nie, nie.
To też o takie.
Nie, nie, nie.
To fajnie się chodzi po mieście.
Ja jestem właśnie, nazywam się Bladeusz.
<laughs> Wszedł se do sadzawki, człowiek mu na głowę zleciał i go zabił.
Co?
Super
Pla plaga,
No
zabawa.
pokaż się w ogóle tak troszeczkę wiesz.
patrz się na dół.
Ja nie wchodzę na górę, bo się utopię, także ja się tu chowam.
Manojek wszedł se do sadzawki, a ja spadałem i mu na głowę skoczyłem i go zabiłem i
Idę sobie po
Plaga jest w skinie
siebie.
mieście, piękny dzień.
Manojka.
Hejka.
Boję się, boję się wychylić, bo tu Flothar biega cały czas.
Nagle ktoś ci na głowę spada.
Ja biegam sobie po środku, jolo.
Nie, o, quality ten.
Od razu luźniej, co nie?
Sprawdzam sobie.
Luźniejsza atmosfera.
Manojek był niewinny, a diabeł był traitorem.
Ej, Flothar, skocz na mnie.
Uuu.
Manojek był niewinny?
Ej, pano, Flothar! Tam
No, Manojek...
Ja widzę Manojka.
No tak.
plaga czai! Plaga kampi!
Jezu, to nie mogę se stać? Od razu do mnie strzelasz?
A
Plaga ma skina
No.
Silent A W P ma!
Manojka.
Co? Nie miałem żadnej Silent A W P nawet.
No, kampił się na nas.
Plaga, to nie jest śmieszne z tymi skinami.
Jak kłamie.
Je, on jest w tym domku.
Musimy szybko. Jesteśmy, jesteśmy otoczeni, jesteśmy w domku. Chce nas zabić wszystkich, pozabijać.
No, nie, no ja bym Bladiemu strzelał bułę, nie, ale...
Od razu, on zawsze wszystkich oskarża.
No, pozabijać. Nie, nie. Nie, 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 musimy się ukryć tutaj w rogu.
Jeszcze nikomu nic nie zrobiłem, już jestem oskarżony terrorysta.
No chłopak jest taki, podejrzliwy.
Ale powiedziałeś Silent A W P. Ha.
Ta, miałem, jak ja Galila miałem w ręce.
A jak ty mogłeś zobaczyć, że ma Silent A W P z tej tej?
Wzrok, ktoś nazywa Sokoli wzrok.
Jeszcze wyzywa cię Bladii od debila, słyszałeś?
No właśnie słyszałem.
Co?
Ja cię, plaga, nieładnie.
Co? Ja nie wyzywam, nie.
Kto tak powiedział?
No scam.
No powiedział, że...
A okej, jednak się pomyliłem.
sto procent legit.
Co zrobiłeś?
Nic.
No, bezpodstawnie zamordował normalnego,
Przyznaj się.
Już druga, druga runda z rzędu Hades nie
prawilnego obywatela.
Bladiego?
Jak bezpodstawnie?
strzela, bo mu się chce.
Hadesiak, no bezpodstawnie zamorduje po prostu uczciwych obywateli.
Halo? Co?
Chcia-
Kto
To nieźle.
Chciałem
mnie zabił?
Ja cię
Admirosa zabić
Admirosa.
zabiłem.
teraz.
Widzicie?
Ej, poważnie, ja
Dlaczego chciałeś mnie zabić?
No bo
No bo
nie miałem żadnej Silent
Flothar...
zostałem tylko...
A W P w ręce.
Zostałem tylko ja i, i Hadesiak i Plaga.
Ale przebrałeś się za Manojka, to było podejrzane. Czemu
No
A,
się za niego
właśnie.
cały czas się za kogoś
przebrałeś?
Miałeś Silent A W P, co ty gadasz za głupoty?
przebieram. Później dopiero miałem. Jak mnie widział, to nie miałem.
<laughs>
Bladii, bo Flothar spadł nagle i takie... Co się z nim stało?
No ja się cieszyłem, że jestem
Ja, ja sam spadłem.
Ej!
traitorem i mówię, kurde.
Uratujcie mnie, bo zabijcie mnie, proszę. siedem sekund, bo utknąłem w furtce.
Widzicie? Przeczucie Bladeusza znowu zaatakowało.
Poczekajmy, poczekajmy pięć sekund.
Gdzie utknąłeś?
Tak, poczekajmy, no.
Nie, zabijcie mnie!
O nie, Garry's Mod mi się zwiesił.
A nie da się.
Nie, nie,
Dobra.
O.
zostawcie, zostawcie go. O, dobra. Admiros?
Dobra.
Dobra, nie, Bladii, poczekaj.
Haha, jesteś w pułapce. Haha.
Dam ci prezent. Dam ci prezent, zanim umrę.
Ha, ej, co to jest za przejście?
O, wydostaliście mnie.
Uuu.
Ej, ej, plaga!
No już.
Jakim cudem?
Plaga, czemu jesteś Deadpoolem?
Lol.
Ja się tu zrespiłem.
Ej, Plaga znowu jest pewnie zdrajcą i zdepołował
O nie!
Nie mogę być Deadpoolem?
się.
Zdra zdra
Zabraniasz mi?
<laughs>
Ej, poczekajcie z końcem rundy, aż
Ej, to takie zmienianie skinów to jest
Czy ja jestem Deadpoolem?
dołączę, co?
Dobra.
Dobra, Manojek, musimy współpracować.
Nie możesz być Deadpoolem.
Ale to jest
Ja jestem
Jestem polską
takie fajne zmiana
Deadpoolem.
policją.
Nie jesteś, jesteś
skinów.
Jestem.
traitorem.
Dobra, ukryj się,
Mano, jesteś
Nie, ty jesteś bardziej.
Manojek, bo to jest
policjantem?
Masz skin
niebezpiecznie na dworze być.
Tak,
traitora.
Ty mopo!
dobrze, chodźmy.
No, chodź na górę zobacz.
Nie!
Byłeś tu? Patrz, co tu jest.
Sam spadł.
<laughs> Ktoś znowu spadł pewnie.
Patrz, co tu znalazłem.
Trzecią rundę pod rząd, ja pierdykam.
Patrz, co tu znalazłem. Tajne wyjście, jakbyś chciał.
A?
Zobaczmy, czy był traitorem.
Stąd się w ogóle da zejść?
Patrz, widzisz sekretne wyjście, teraz nas nie wyczają.
O. <gasps> Wow, dobra.
<laughs> No nie!
Dobra, Bladii, to kupuj teraz
Karma miała
Przeżyłem.
tą Silent A W P i zastrzeliwujemy
być.
Ale nie mam Silent W, właśnie to jest problem.
go. Zrobimy współpracę.
Admiros Traitor! Nie!
Admiros, szybko, uciekamy, atakujemy.
Jaki traitor?
Musimy zabić Admirosa, został oskarżony.
Jakim cudem?
Dobra, dobra. O, szyb...
Zabiłem.
O, co się stało?
No, podkładał bombę.
To szybka runda.
Ej, przez chwilę nas nie było i wszyscy się pozabijali.
No, bez kitu, Bladii. Nie mog...
<laughs> Niewiarygodne.
Polska policja
Ja nawet nie wiem, co się
Boże, ja myślałem, że...
mi nie pomogła.
stało.
Ale to jest dziwne, wybiega na ciebie Deadpool, myśli, że to diabeł, a tu plaga krzyczy, że to jest...
No bo plaga w ogóle jest taki nieśmieszny dzisiaj.
Nie, ale chodzi o to, że
Ale to jest...
Ty jesteś
wprowadza zamęt.
To nieźle.
nieśmieszny. Przestań mnie hejtować.
To jest...
Ty jesteś nieśmieszny.
Leszczu.
Boże, o co chodzi?
Ja pierdzielę.
Jak go uraziło.
Cały czas z tymi skinami, kurde, tylko by zmieniał i zmieniał.
Hmm?
Dobra, to ja też zmienię skina.
A ty cwaniaku jeden! Ty małpo podszywająca się pod ludzi. Znajdź swoją tożsamość, naprawdę. To jest...
Co?
Już zobacz, właśnie skapnąłem, o co chodzi.
Nie.
Bo ty cały czas zmieniasz skiny.
Kurde, szybki
Kurde,
Wow, czwarta
I'm fast,
wow,
runda.
fast as fuck boy.
wow.
Boy.
Detektyw, kurde.
Dobra, to może ja też zmienię skina, żeby było tak ciekawie.
Szybki jesteś, kurde. O nie, Admiros jest D S-ą, bo zmienia skina, szybko!
Zabić go.
Szybko.
Zabić go!
Dajmy mu chwilę jeszcze, niech sobie pożyje.
Niech se zmieni porządnie, a nie tak.
Dajcie chwilę, zmienię sobie skina. Właśnie nie wiem, może tego?
Jak ktoś strzela.
Halo, kto strzela?
Mano.
Kto strzela?
To strzela.
Ej, słyszę jakieś, jakieś gwałtowne morderstwa.
Mano, jesteś traitorem.
O, to będzie.
Ej, jestem Sansem teraz, zobaczcie, czy...
No.
Strzelałem w przygotowaniu, jestem traitorem.
Ej, dobra, musimy teraz zabić Admirosa, bo na pewno jest mordercą.
Jesteś.
Jesteś traitorem.
Nie zbliżać się do mnie, bo strzelam do wszystkich.
Jestem z Bladim.
Ja chcę
Dobra, ja jestem
Flothar, musimy
przeżyć chociaż jedną rundę, żeby nie
Bladii.
współpracować.
spaść.
Jestem... O, ktoś spadł.
Naprawdę.
Flothar wypadł przez okno.
Ej, a czemu Flothar jest missing in action?
Bo wypadł przez okno, to się zdarza, no.
X D.
Eee,
Ale żarty.
jakby ci to powiedzieć delikatnie, tylko traitorzy widzą Missing in
Uhuhu.
Jezu, Admiros.
Action.
Admiros, bo takim...
A, zapałeś tą zarzutkę jak...
A, jak pelikan
O nie.
Pejcik
A kto to powiedział, że
żeś wpadł.
poleciał, nie?
jest Mission in Action?
Admiros.
Admiros? Teraz dopiero strzeliłem.
Admiros jest podejrzany moim zdaniem.
No nie, nie to, tak, Admiros jest podejrzany.
Admiros jest lekko podejrzany o morderstwo.
Okej, rozumiem, że ja złapałem zarzutkę, ale żeby Bladii złapał, no okej.
E, co?
Co?
O, ale ja nic nie rzucałem.
Eee...
No ha...
Chyba wszyscy się zgubili już. Po prostu.
<laughs> Już to Manoyek powiedział, że Missing in Action.
W tych, w tych waszych zarzutkach.
Zarzutki niezłe. Ej,
Zarzutki
To niezły bejcik.
co?
słowne.
Ej, co robi ten przycisk na dole w tym?
Nie wiem, kliknij. Kto wie.
Ej, kto zabił Manojka?
Kto jeszcze w ogóle żyje?
Z- zarzutka.
Ktoś w ogóle żyje jeszcze?
Manojek
Ej, nie kończcie rundy, bo
Właśnie.
był innocent.
się ładuje jeszcze, proszę.
Serio? O, Bladii! Nie, to nie jest Bladii.
Gdzie Bladii? Ja jestem tu na górze, wówczas.
O,
Ktoś zmienił
Diabeł
Plaga do mnie
skina.
do mnie strzelał.
strzela!
Diabeł traitor.
Jak ty zacząłeś do mnie strzelać, no to się
Mhm.
Strzelałeś do detektywa, ziom.
obsrałem, no typie.
Mhm.
Ja pierdykam, skąd mogłem wiedzieć, kim jesteś, typie?
No i ty jak kłamiesz, to tak mówisz takim głupim głosem, że to w ogóle wi- wiadomo od razu, że kłamiesz.
No i... i... Oczywiście, że tak.
Nie gdzieżby.
Nie wyzywaj mnie. Gdzieżby. I dzieżba to... Co to było dzieżba?
To nie zrozumiałeś.
Co to było?
<clears throat>
Zapieseła się przebierać? Ty zdrajcusie jeden?
Właśnie cwaniak, nie?
No?
Mopiszon. Kapiszon.
Nikt nie będzie się przebierał za pieseła na moim ogródku.
Not for dog sausage.
Jak to się mówi? Jaka cisza się zrobiła, nie...
No.
Co to za spokojna strzelanina? Spokój! Leżeć!
O.
Dobra, co tu za Mario?
No. Co tu się dzieje?
Proszę nie podchodzić do mnie.
It's a me!
Ręce do góry!
No, come on!
To nieźle.
Ale, ale miałeś, ale
Easy boy.
Diabeł, ty stałeś metr ode mnie wtedy i nie trafiłeś sobie ja.
miałeś, ale miałeś tutaj wesołe miejsce.
Flotar wypadł.
Trafiłem cię właśnie, o to chodziło.
Oczywiście Bladii mnie wypchnął, kurde.
Nie wiem dlaczego ci nie strzała nie wziąłem. Krew ci z...
No jak zawsze.
No, sam wypadł.
Strzeliłem w ciebie, mano, i ten.
Ej, Flotar wypadł.
I krew z ciebie poleciała, cię nie zabiło. Coś się zbugowało.
Aha.
Flotar wypadł przez
Ja tak myślę, co jest grane.
Nie, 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 trafiłem.
okno!
Ja sobie otwieram okno, patrzę, lecę. Mówię, aha, dzięki Bladii.
Pograne.
No. Nie wiem,
To była szybka runda.
To było, to, to było takie śmieszne.
dlaczego w ogóle to zrobiłem.
O, zwłoki.
I potem, no, Flotar wypadł przez okno. I wszyscy, a, a wszyscy tak, tak,
A ja mówiłem, jestem z Bladim, a nikt w ogóle mnie szczaił.
Zdarza się, nie?
tak, tak, wypadł przez okno.
To nie?
Co?
Normalne.
O, Mano!
Każdemu się
Tak?
Ale malutka jest ta mapa, ja pierdykam.
zdarza. Cześć, diabeuu.
Cześć.
Czekaj.
Cześć cię.
Nie. O nie!
Nie zabije mnie!
Mano, klikaj! Mano! Ej, Mano jest traitorem!
Spadówka. Czemu?
Nie chcę kliknąć.
Czego?
Jest to ma Silenta W P, no!
On ma Silenta W P.
<laughs>
Co?
Mano.
Kto mnie zabił?
Ej, Mario, Mario jeszcze, Mario, Mario!
Jaki Mario? Mario nie jest traitorem.
Co to? Co to za runda była?
It's me.
Przepraszam bardzo.
Luigi, Luigi.
Co to?
Poważna, poważna
Dobra runda.
Najlepsza runda na świecie.
Manoyek, nie mogłeś coś zrobić?
runda.
Bo ty jak pusiak ten tester wyciągnąłeś, nie umiesz grać w tę grę.
Ma, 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 Mano, klikaj. Eee.
Nie.
Najpierw,
To jest najgorsze.
Skorzystał, skorzystał z opcji, które daje detektyw.
najpierw strzela do wszystkich.
Nie no, grasz jak pusiak, no.
No pusiak walony.
Proszę pusiak, kurwa.
Nie no, spokojnie.
A, ale Admiros nie wytrzymał presji.
No co miałem zrobić? No co, no.
No, mogę się grać.
Witaj, Hadesiaczku.
Broniłem kolegę, do którego strzelaliście.
Musimy być... Ej, Hadesiaku, co ty knujesz, łobuzku?
Ehadesiak.
To jest jeszcze preparing.
P H D siak, taka
No.
E H D się.
eśluba.
Knujesz coś, Hadesiaczku?
O, Jezu, mano, nie zrzucaj.
Co tam, panie Bladii?
Ała.
Knujesz coś? Nie knujesz.
Nie.
Ej, ej, patrz na górze! Panowie z flotarem się spychają!
Walka!
Muszą być zdrajcami.
A
Co?
No proszę mnie nie
ja w sumie
O ty!
spychać.
Knujesz coś,
Łotysz.
Poczekaj, do góry.
Hadesiaku?
Proszę mnie nie spychać.
Knujesz coś?
Proszę mnie nie oskarżać bezpodstawnie.
płynę.
No, Hadesiaku, co ty tu knujesz?
<laughs> Jej, w sumie fajna sprawa.
O ty! Uciekasz teraz, tchórzu?
Chodzę na dół na przykład.
Ała!
Tak, uciekam.
Zaraz ja cię...
Oż ty!
Hej!
Ej, oni się tam zabijają. Ja, ja tam
Mano bił
Za chwilę
idę.
Uuu.
to mi...
mnie złomu. Mano uderzył mnie złomu. Zobacz sobie na
Flotar.
Co ty
moje zdrowie.
To nieźle.
tu knujesz?
No Bladii!
Widzisz?
No widzę, ale...
Serio. Ja nie, ja nie jestem, ja nie jestem.
Hades...
Ej, Bladii był
Nie wiem, Jezu, co to było
Po prostu
traitorem.
za...
dziewięćdziesiąt procent to
bił mnie.
Co to było w ogóle za akcja?
Flotar, ale tak...
Nie.
Ej,
Mano,
Dobra, może zróbmy tak,
Bladii...
spychaliśmy się.
rozejdźmy się w pokoju, okej?
Dobra, okej. I to, to mi się podoba właśnie.
Jak tam się wchodzi na dół?
Bladii był traitorem.
Yy, kontrolem, kontrolem, kontrolem musisz.
Ej, nie da się...
Lagus.
Kontrolem, okej.
No.
Ej,
Widzę, że wszyscy w
No.
jestem
dupie nie mają.
Schodzę, uwaga, uwaga, schodzę, schodzę.
tutaj, tu, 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 tu. Ej, no, jak coś, I'm innocent.
Gdzie jest tu, tu?
Ej, prawo, patrz. To drugie prawo.
<laughs> Ja patrzę na ciebie, Flotar.
O, teraz lewo.
No ja też patrzę.
To drugie prawo.
To, to jest to, cześć.
Tam. Cześć.
Spokojnie.
O nie!
To był dla testów tylko strzał.
Hadesia, jest
Ej, kto...
Ej, nie, nie awanturuję się, że ktoś do niego
a, a, Flotar.
Ktoś do mnie strzelał!
strzela, znaczy, że jest traitorem. Na bank.
E, przepraszam, czy
Nie?
Umarłem.
Flotar, za, Flotar zaczął
możecie ogarnąć, że jest...
A.
do Admirosa strzelać.
A, nieważne.
Haha, też cały czas coś próbuję powiedzieć.
Dobra, Hadesiak, nikogo, nikogo tu nie obchodzi, dobra?
Właśnie.
Dobra, mam was... Nie, dobra, gincie tam najlepiej, nie?
Ej, ja nie zacząłem strzelać do admi...
Aha. Flotar jest.
Owy, nie jestem.
Flotar na pewno.
Ja też nie byłem przecież. <clears throat> A kto mnie zabił?
To kto?
Ja
Bladii jest
Ja...
mu...
traitorem jeszcze.
Mówię im pięć minut, że Bladii był traitorem, że zabiłem go, no nie?
Nie mam, nie żyje.
Ale ty
Ale
No tak.
go zabiłeś, no to kogo to
kto jest drugim?
Zabiłeś Bladiego?
obchodzi już?
O, wydało się.
Zabiłeś go?
Ty.
Ej, czyli to jednak Hadesiak był.
W obronie własnej.
O nie. Hadesiak?
Tak.
Ja się próbuję oczyścić z zarzutu.
Co Hadesiak?
No.
Sprawdziłem Bladiego, czy jest traitorem. Hadesiak jest traitorem.
Mhm.
No dobra, mogliście być obaj.
Ale traitor też może sprawdzać.
Ja wiem, kto jest traitorem.
O, sorry, sorry, dobra, plaga, stój, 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 stój.
Giń. Widziałem, że go leczysz.
<laughs>
Flotar, mówiłem...
Ja pierdolę.
O, dobra, żółw.
To, to była dobra runda, to była dobra decyzja.
To, to była bardzo dobra decyzja, naprawdę.
Nie żyjesz? To cicho bądź.
Kto jeszcze żyje?
Gdzie jest Patty?
O
No
Ło!
Jezu.
nie.
Co to było?
Już, już nikt.
No nie!
Ja. Ej, ja strzelałem do ciebie, Flotar, i jeszcze przestałem nagle z dupy.
Ło!
Nie, jeszcze mówiłem, że jesteś traitorem, ale nagle, a przestanę
Jo.
Ej, ale ja nie wiem, jak ja cię, Hadesiak, wtedy nie
strzelać, bo czemu nie?
Ja też nie wiem, jak ty mnie nie zabiłeś.
załatwiłem. No po prostu było dziko jakoś.
Ale widziałem.
Mano.
Ja myślałem, że go podnosisz tam.
Tak?
Potrzebowałem tylko pretekstu. Czekałem, wiedziałem, że zaczniesz mnie bić.
Aj.
To nieźle.
No.
A mogłem zabić Flotara.
Wiesz, jak ty mnie znasz, przyjacielu?
A, a mogłem zabić tego plagę jednak, nie?
Ej, Admiros, ja nie wiedziałem. Ja, chcia, ja chciałem cię zabić, jak tak schodziłeś sobie.
No wiem, ale ja patrzyłem na ciebie i ty tak wtedy nie
Ej,
Mówię...
mogłeś.
utknąłem.
Już ci pomagam.
Utkłem.
Nie, stop!
Nie, e, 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 wezmę, spokojnie.
Mm.
Easy.
O nie, ty, Hadesiak! Hadesiak, spycha mnie!
Ty też spychasz wszystkich.
Spycha mnie, Hadesiak! Strzela we mnie, Hadesiak chce mnie zabić!
Jaka panika, ja pierdykam.
Jak?
Jaki rej!
Zleciał?
Co się
Aż bagiety przyjechały.
Co tu się wydarzyło?
stało?
Widziałem tylko zwłoki psa jak lecą.
To?
Coś tutaj...
W obronie własnej to
Ło, psie
Idę, idę po psa.
było.
zwłoki jakieś widział tylko.
Zwłoki. No tylko...
Ej.
No nie.
Psy mają zwłoki?
Jako detektyw y, uznaję, że Hadesiak jest troszkę
Czy kto, kto jeszcze żyje?
To, to było w
podejrzany.
Troszkę?
obronie własnej.
Mo- można go zabić czy nie? Bo to jest ważne pytanie.
Jeszcze nie, jeszcze nie, ale tylko tak
Yy,
A,
troszkę.
można.
trochę, no zawiodłem się trochę.
Mo można.
Można.
A Bladii... Ej, Bladii nie żyje.
Ja bym się w ogóle nie przejmował tym, że Bladii został zepchnięty na przykład.
Dobra, może zróbmy test Hadesiaka.
Ale nie zostałem zepchnięty, tylko zestrzelony.
Hadesiak, chodź tutaj na dół.
Wiesz co, wy mnie zlinczujecie tam, więc...
A.
Nie, ja mamy, jestem detektywem, zrobimy ci test.
Tak?
Na traitora.
Na I Q.
Mogę ci zaufać?
Zobaczymy. Możesz.
Zagramy w kalambury.
Będziesz miał mniej niż sto, to odpadasz.
O, albo tym grubym dupskiem mi na głowę usiadłeś.
Okej.
Mano, mano. Puk, puk. Otwórz mi okienko.
Widzę cię, Hadesiak, chodź na dół.
No Jezu, z tyłu byłem.
Okej.
Aha. Ej, ja...
Okej, aha.
Byłem za man... Ja nie jestem.
Manoyek.
To czemu on do mnie tutaj? On próbował mnie zabić, wchodził tak tutaj z okienka.
No nie, no. <laughs> Specjalnie powiedziałem puk, puk.
Flotar, co ty kombinujesz?
<laughs> Żebyś się
Kurwa, jestem głupi,
Dobra.
odwrócił.
nie?
To może być, ogólnie to może być Plaga i Hadesiak, takie mam przypuszczenie.
Chciał mnie puknąć. Ale oni gdzieś tutaj się chowają, patrz, bo ja się boję teraz wyjść.
Bo to było takie podejrzane, takie i, i, i nagle...
Ej, widzę kogoś ciało. Ej, diabeła ciało mam. Sprawdzam.
Kurde, e, był innocent. Ja stąd spieprzam. Sorry, sorry, Mano. Nie, proszę, nie zabijaj mnie. Ej, Manos!
Wow, stop!
Hadesiak sobie latał, widziałem to.
Ej, diabeł...
Latający kot. To jest sto procent, sto procent, co nie?
Diabeł nie żył. Diabeł nie żył w takim miejscu, że ktoś musiał go z góry zestrzelić, więc z wyspy ktoś musiał strzelać.
Dokładnie.
Więc u-
A kto by, kto jest ktoś na
No
uważajcie na
wyspie?
strzelajcie do Hadesiaka, no przecież widziałem, jak latał.
wyspę.
Czemu macie do mnie? A może jesteś traitorem?
Admiros, ale oni nie wiedzą, gdzie on jest. Powinieneś jakieś info zdradzić.
Na dachu, a dobra, no to jest tam na dachu tego, tam wieżyczki.
Czemu ty się do mnie steleportowałeś?
Nie steleportowałem się.
Kurde.
No chodź, Admiros, no.
Nie. Nie wiem, co zrobić ze swoim życiem.
Ej, gdzie wy jesteście, chłopaki?
Weź nie lataj, Hadesiak.
Gdzie jest Hades w końcu?
Admiros chce mnie zabić. Ja nie rozumiem, dlaczego Admiros chce mnie zabić.
No bo jesteś traitorem, to chyba oczywiste.
Gówno nie jestem.
No latasz.
Gównem jest, słyszałeś to powiedzieć.
Ej, widzę Admiros ciebie, spokojnie, ciebie widzę.
Nikt nie będzie się kłócił.
Już mnie nie ma.
Chyba jest coś dosyć.
Lecha, spokojnie, ja cię widzę.
O.
Ty flotarowo, ty tutaj...
Zamor zastrzelił mnie.
Hadesiak był zdrajcusem.
Hadesiak z premedytacji zastrzelił mnie,
Hadesiak i Flothar, no.
No.
ale nikt nie ogarnął.
Nie, chciałem cię zepchnąć, ale nie pykło.
Ja na Hadesiaka się patrzę, patrzy się na mnie z Silenta wupą i tak się na niego przyglądam.
No właśnie, ale czekaj, bo ktoś jeszcze...
I nagle,
A ja, myśl,
Ej, ktoś jeszcze obok
kurwa, jestem
ja myślałem, że lag był.
Flotara był, ale przestał się odzywać.
głupi, po prostu, jestem debilem.
To ty byłeś chyba, Manoyek.
Ej, nie mogę się ruszyć, chłopaki.
Ta, ale on mnie zabił.
Ja
Kogo
Aha, no i to się
zabiłem Manojka
zabiłem?
przestaje się odzywać.
chyba.
Nie ty mnie zabiłeś, Flothar mnie zabił.
A nie, to Flothar, tak, Flothar.
Plaga wykrzyknik moment.
Ale wiesz, i Flothar się do mnie steleportował, ja mówię, jakiś lag serwera, nie?
Nie.
Mówię, co jest grane?
O.
Szedłem po drabinie normalnie.
Nie, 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 teleportowałeś się.
Aha, no dobra.
Aha!
Lepiej
To le-
Jestem
wiem.
Czemu,
detektywem.
niech będzie, że się teleportowałem.
czemu Plaga się teleportował do Bladiego?
Bo się zacię zacięty byłem w ogrodzeniu.
Okej.
Okej. A można cię popchnąć stamtąd po prostu.
Mm, dobrze.
A, tak było szybciej.
Glocka nie chcę.
Okej, rozumiem.
P dwieście.
Kiedyś byłem małym chłopcem,
Gloka, gloka, gloka.
Nie mam broni żadnej.
Dobra, kto tu co knuje?
Paka, paka, paka.
Zobaczmy.
Paka, paka.
Hmm.
potem ktoś wyprowadził
Kto tu próbuje się zakampić?
Przecież nie jesteś detektywem.
Nie szkodzi.
Ale może być takim.
Ale
To jest może być.
A, takim samozwańczym.
wiesz, on jest taki z powołania.
O, Hadesiak podejrzanie się zachowuje.
Kto jest? A to Hadesiak ma taki strój śmieszkowy.
No.
Jaki śmieszkowy? Jaki?
No nie masz skina.
Hadesiak się podejrzanie zachowuje.
Tak?
Jesteś takim gówniakiem z
O, i jeszcze,
Nie no,
Jezu!
a, a
pistoletem.
jestem, jestem kotem.
diabeł chciał
Nie,
Wy, wypadł
mnie
ulebę.
ze strażniczej e, tej.
zepchnąć. Sam jesteś strażnicą, ja
Aha!
O, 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 Flothar,
tu sam byłem pierwszy.
To jest wyspa strażnicza.
Jezu.
Ja byłem tu pierwszy.
Ale ja jestem detektywem i rozkazuję ci zejść na dół.
No to co z tego, ale byłem pierwszy.
Bo będę strzelał.
<laughs> Mogę... No proszę we mnie strzelać, jestem
Będziesz szylą.
Na dół, raz!
obywatelem zwykłym. Jestem obywatelem, no nie strzelaj we mnie, jestem
Na dół!
Czemu się tam strzelacie?
obywatelem. Co ci zrobiłem?
Na dół!
Dają się tam.
No przecież nic ci nie zrobiłem, dlaczego chcesz mnie zabić?
Ale to jest moja y, strażnicza
Ej, jaką budkę
Siema,
ta.
Dwa robię.
mano.
znalazłem.
Nieprawda, byłem pierwszy na tej
Co?
Plaga idzie do
fajnej
Co
mnie na górę.
wieży.
znalazłeś?
Dlaczego chcesz mnie zabić?
No, chciałem wejść na górę, ale zobaczyłem, że tam jesteś, to już nie idę, wiesz?
Cześć, Andrzej.
Cześć, Damian.
Admiros, mogę ci
Nie ufam ci trochę.
No.
zaufać?
Jasne.
Musimy prawo tutaj przywrócić temu miejscu.
Manoyek.
Nie, nie, to mnie nie przekonuje. Flothar, ty
Why you shooting?
Hmm.
jesteś zawsze ten.
Chcesz, to możesz przyjść do mnie do pokoju i zobaczyć, że jestem innocentem.
Ej, ja w ogóle...
<laughs> Ej, dobry sposób.
No nie strzelajcie do mnie, lamusy.
To czemu strzelasz? Gdzie ty strzelasz?
No ale strzelam w powietrze, no.
Flothar, cho chodź się schowamy.
Ja pierd... Jak ja tego nie lubię.
Ta, w
No
Dobra.
powietrze.
tak tylko was strzelamy.
Ale bez Andrzeja.
Ej, ja znalazłem budkę, bo, ale żeby nie było, że, że chcę was w niej zabić, nie jestem tym.
Wódkę?
Dobrze, dobrze, jak masz
Wódkę?
Biorę!
wódkę, to idę za tobą.
Ale nie ma tu
Gdzie masz
Flothar jest
Ignacego.
Patrzcie.
niewinny, dajcie mi wódkę.
<laughs> Zobaczcie, tu kontrolem trzeba.
Flothar?
Ej, w sumie fajna, fajna miejscowa.
No.
Tylko nie wypychajcie
Ej, cię zabił
Fajna, fajna.
mnie.
diabeł.
O, Bloody!
Ej!
Posuńcie się, bo nic nie widzę.
Co?
<laughs>
No i mo...
Już się pozabijaliście?
A, bo, a, bla, a Bloody czy a Flot?
Ej, o co chodzi?
Ała.
Woo!
Ej, ktoś Bladiego wypchnął.
Ale poszedł. To mnie wypchnął,
Wszyscy się
Aha,
to nie wiarygodne.
wypychają.
diabeł tam jest.
No.
<laughs>
Ej, nie, bo Bladii mnie wypchnie, Bladii!
Ale mam ochotę tego. Bloody.
Nie wypycham nikogo, dajcie spokój.
No.
<laughs>
Nie, nie wypycham nikogo, spam E, spam E.
<laughs> O, poleciał!
Ja stąd spieprzam.
Kto?
Bladii poleciał.
Ale żyje! Ej, kto mnie zepchnął?
Admiros też poleciał.
Jestem... No, diabeł, nie jestem!
Jak się stąd wydostać?
Michał, ale tu jest silniejszy ode mnie.
Hadesiak!
Ej, Bladii!
Co ty robisz? No zabij!
Co ty robisz?
Aha.
No nie wierzę, no dałbyś bez powodu nie zabijał, co nie?
Ktoś tu zabił.
Ej, bo się wystraszyłem, że się
No.
Dałby się.
teleportowałeś do mnie.
Ale bez powodu możesz spychać.
Ała! Kto mnie zabił? Ja nie wiem, co tu się dzieje.
Ale to spychanie, a strzelanie to jest dwie różne rzeczy, co nie?
Ale ja myślałem, że ty wleciałeś na mnie po prostu.
To ty na mnie wleciałeś, geniuszku.
Ej, porozmawiajmy, diabeł.
E, kto żyje jeszcze?
Ja jestem niewinny.
Ja żyję, oglądam to wszystko z oddali i
Okej, pla...
Skąd wiesz?
powiem ci, że widziałem, jak Admiros z Hadesiakiem się spychają z góry.
Dobra, ufam ci. Sam się zabiłeś? Ja mówię, jesteś niewinny i się sam zabiłeś.
Ale ja nie żyję.
Nie wytrzymałem presji.
Ty jesteś głupi.
Nie wytrzymałem presji.
Powiedziałem, dobra, jesteś niewinny.
Nie
Ale
I on
wytrzymałem
musiałeś mnie
skoczył.
presji.
zabijać, Hadesiaku? Tak dobrze ten mi się grało.
Ej, żyję tak właściwie jeszcze i spadam w nieskończoność.
Tak? To zaraz zobaczymy.
No to powód miłego spadania.
No to nieźle, kurwa.
Ej, zabójca mnie nie zabije.
Nie, umrzesz zaraz, patrz. A nie, ty spadasz w nieskończoność.
No.
Quality.
O, znowu.
No.
Co się dzieje?
Faktycznie spada w nieskończoność.
Spadam w dół.
Weźcie go slapnijcie czy coś.
Albo steleportuj mnie do diabła. Drugie życie, druga szansa.
Kogo?
Sam jesteś druga szansa, trzeba było nie skakać.
Ko kogo? Diabeł by musiał żyć, ziomek, żebyś go teleportował.
Aha!
Teleportuj go do mnie.
Po prostu musicie...
<laughs>
Ej, po prostu plaga, musisz go zabić podczas spadania, no.
I co teraz będzie?
I tyle, no.
<laughs>
Dalej, tepek, tepek, tepek.
On spada w nieskończoność.
Jaki tepek?
Ja, ja go tu nie widzę
Zabijcie mnie teraz.
No, teleportujcie albo zabijcie Hadesa.
niestety, wiesz.
No musicie mnie zabić.
No.
No bo on cały czas spada i spada.
Ach, dobra.
Mhm.
Ale to teleportujcie go do mnie, proszę.
Poczekaj. Tak, tak, tak.
<laughs>
A może taka
A...
Tak, tak, tak.
sekunda... Ten?
Aha.
Ja
No to...
Sekunda ten.
pierdolę, to jest kurwa.
Quality.
Flothar.
<laughs> Quality.
Dlaczego runda się nie kończy?
Ale
Ej.
No.
stinks.
Ej, o co chodzi?
No, no, masz trzy I Q czy co?
Ziomek. Nie mam.
Przecież on tu...
Jezus Maria.
Przecież ja wiedziałem, że plaga jest zabójcą jeszcze.
Dwa i pół.
Przecież ja go zabiłem prawie.
Fajnie.
Aha, dobra, to ty go zabiłeś, Plaga. Myślałem, że Hades nie wie.
<laughs>
Ja
Aha.
Kończymy to?
Ja cię.
pierdykam.
Kończymy?
Kończymy.
O man, dobra, kończymy. Elo, elo.
Nie mam już
Kończymy.
No,
Hejka.
pomysłów na to.
trzymajcie się,
Hej.
Elo, hej.
cześć.